Skywalker Odrodzenie miał być kulminacją trzech generacji, które wychowały się na Star Warsach, a przede wszystkim finałem sagi Skywalkerów. Ale już w dniu premiery fandom zaczął żyć kolejnymi pytaniami. Co dalej? Jakie wątki pozostawiono otwarte? Kto teraz będzie antagonistą? Jakie nowe konflikty mogą się pojawić? W tym materiale przejdziemy sobie przez najciekawsze teorie, które narosły bezpośrednio po dziewiątej części. Będziemy rozważać klony Palpatina, Rey jako mentor nowej generacji i tajemnicze plany Sidiousa. Jak zapewne wiecie, w dziewiątej części ujrzeliśmy laboratoria pełne klonów Snoke'a, co jest jasnym sygnałem, że Palpatine przygotowywał zastępcze ciała lub też były to nieudane próbki. W samych oficjalnych materiałach Snoke jest określany jako sztuczna istota stworzona przez Sidiousa, a sam Palpatine wcześniej już mówił o mocy wpływającej na midi-chloriany i zdolności do tworzenia życia, co nam sugeruje, że temat klonowania i przenoszenia esencji były w jego zainteresowaniach od dawna.
He could save others from death, but not himself.
Teoria jest taka, że w dziewiątej części Palpatine nie umiera ostatecznie, tylko jego główny klon, ale inne zapasowe ciała są w ukryciu i aktywują się później. Działają jako taka armia marionetkowych wersji Imperatora. Być może nastąpi moment, gdzie to Rey będzie musiała stawić czoła kilku wersjom Palpatina jednocześnie, a być może będzie musiała znaleźć poukrywane nieaktywne klony i je wszystkie zniszczyć jako ostateczne zakończenie Imperatora. Inna odmiana tej teorii mówi, że Palpatine zapisywał swoje DNA jako esencję mocy w artefaktach, w reliktach Sithów, które są rozsiane po całej galaktyce. Po jego upadku miejsca te zaczynają się aktywować, przyciągając fanatyczne grupy, które będą próbowały przywrócić Palpatina do życia. Co ponownie łączy się z tą teorią, że być może Rey będzie musiała znaleźć sama te artefakty i nie tyle co zmierzyć się przeciwko Palpatinowi, a jego pozostałym fanatycznym grupom. Kolejna teoria za to mówi o tym, że Palpatine tak naprawdę używał wielu hostów do przenoszenia swojej świadomości. Jednym z nich był Snoke, a takich hostów jest więcej, o których jeszcze nie mamy pojęcia. I że Palpatine już nigdy nie wróci jako Palpatine, ale będzie próbował wracać w formie mniej czy bardziej udanych stworzeń. Za to kolejna teoria mówi nam o tym, że Rey to tak naprawdę klon, projekt Sidiousa. W trailerach dziewiątej części widzimy Rey z ciemnym płaszczem i czerwonym mieczem świetlnym, co się okazało złą wizją, ale być może jest w rzeczywistości czymś więcej. W ostatnim Jedi w scenie w jaskini Rey widzi siebie mnożącą się, co przez wielu fanów do tej pory jest traktowane jako wskazówka o wielu klonach Rey. Rey mogłaby być idealnym projektem klonowym stworzonym przez Sidiousa jako nowy nośnik jego esencji i w niej jest zakodowane, że stanie się nowym imperatorem. Być może jest to też hybryda klona z wolną wolą, więc sama musi zadecydować o swojej tożsamości, czy zostanie przy jasnej czy ciemnej stronie mocy. Przechodząc do następnej teorii, co jeśli ręka Luke'a Skywalkera tak naprawdę została zatrzymana przez Dartha Vadera i Imperatora, żeby posłużyć klonowaniu? Wiecie, może nie tyle, że jest klon Luke'a Skywalkera gdzieś w galaktyce, ale że jego ręka służyła do odbudowy Imperatora ze względu na moc, która drzemie w Luke'u. Myślę, że tym akcentem możemy skończyć temat klonowania, no i przejdźmy sobie już do innych teorii. Następna teoria mówi nam o nowym zakonie Rey. Jak wszyscy wiemy, co się spotkało z niemałą kontrowersją, Rey przyjęła przydomek Skywalker, co jest symbolicznym przejęciem spuścizny Skywalkerów A samo nazwisko Skywalker już nie odnosi się do krwi i rodziny, a do ugrupowania silnych na moc osób. I właśnie Rey jako Rey Skywalker otwiera nowy zakon, w której pomaga jej duch mocy Luke'a, Yody, Anakina, jak i innych poległych Jedi. Nowi uczniowie są mniej ortodoksyjni niż dawni Jedi, są bardziej elastyczni i mniej hierarchiczni, a część starych idei zostaje zakwestionowana. Wiecie, łączenie światła i mroku, balans i tak dalej. I tym płynnym przejściem przechodzimy do kolejnej teorii, że z czasem powstaną inne zakony, które będą sprzeciwiać się naukom Rey. Wiecie, takim luźnym naukom i że będzie ortodoksyjna część Jedi, która założy swój zakon, gdzie będą tępić nauczenia Rey i uczyć w starej wierze młodych padawanów, a Jedi nauczonych w zakonie Rey nie będą uznawać za prawdziwych Jedi. Ogólnie też wiele teorii przywołuje taki fakt, że co jeśli Rey będzie musiała naturalnie przejść na ciemną stronę mocy, ale jej nie pochłonie? Że wiecie, że pozna jej tajniki, że stanie się tak naprawdę szarym Jedi i właśnie wokół tych nauk będzie tworzyć swój zakon. Najciekawszym zagadnieniem po Star Wars 9 będzie Grogu. Tak, Grogu, którego w The Mandalorian widzimy jeszcze jako dziecko. Niby jeszcze jako dziecko, ale w rzeczywistości ma już 50 lat. Urodził się 41 lat przed bitwą o Yavin, a Star Wars 9 dzieje się 35 lat po bitwie o Yavin. Co oznacza, że Grogu po Skywalker Odrodzenie ma już jakieś 76 lat, jak mnie matematyka nie myli. Można więc założyć, że jest we wczesnym stadium bycia nastolatkiem, o ile tak można nazwać 76-letnią osobę. Być może on będzie kluczowy w nowym zakonie Jedi, mimo że wybrał Mandalorianina w księdze Boba Fetta. W końcu mija tak dużo lat, Luke'a Skywalkera już nie ma, a Grogu, jak wiemy, jest bardzo silny na moc.
Belonged to my teacher, Master Yoda.
Jednak to nie koniec teorii. Może zamiast zakonu Jedi będą swego rodzaju rady rozsiane po galaktyce. Wiecie, taka sieć mistrzów mentorek działających lokalnie, bez sztywnej hierarchii. Co by oznaczało, że każda część galaktyki miałaby swój zakon Jedi działający na delikatnie innych zasadach ze swoimi własnymi mentorami. Również warto się skupić na samym nowym, żółtym mieczu Rey. Może to oznaczać, że została szarym Jedi, a również może to oznaczać, że jest to nowy szkolny standard mieczy świetlnych dla padawanów i wprowadzi całkowicie nowy proces doboru kyberów do mieczy świetlnych dla nowych Jedi. Przejdźmy sobie teraz do samego Bena Solo, który, jak wiemy, ratując Rey, postanowił sam się poświęcić. A co jeśli Ben tak naprawdę ma gdzieś ukryte dziecko? Wiecie, skoro Palpatine był dziadkiem Rey, to nic nie szkodzi na przeszkodzie, żeby taki Ben Solo w rzeczywistości gdzieś w galaktyce miał swoje ukryte dziecko, które może na przykład Rey będzie musiała odnaleźć do swojej szkoły, do swojego zakonu. Następna teoria mówi o tym, że powstaną ciemne szkółki resztek Sithów. Bo wiecie, po śmierci Palpatina nie wszyscy wyznawcy Sithów zginęli, więc być może na obrzeżach galaktyki będą rosły tajne szkoły, nie żadne organizacje militarne, ale duchowe, które czczą ideę mroku. Mogą dzięki temu rekrutować młodych, wrażliwych na moc i pozwalać im się rozwijać ku ciemnej stronie mocy. Również nie ma już żadnego mistrza, centralnego lorda Sithów, więc takie szkółki będą chaotyczne i mogą konkurować ze sobą. To też może sprawić, że mogą być dzięki temu mniej przewidywalne. Zakon Strażników Równowagi to kolejna teoria, która mówi nam o tym, że powstanie zakon, który będzie się skupił na utrzymywaniu balansu. Nie na jasnej, ani nie na ciemnej stronie mocy, tylko na równowadze, przez co mogą stać się w galaktyce trzecią siłą. A co powiecie na zaginione linie Jedi? Wiecie, nie wszystkie rody Jedi wyginęły. Wydarzenia po rozkazie 66 pokazują nam, że Palpatine'owi nigdy nie udało się wybić wszystkich Jedi, oraz wrażliwych na moc. Byłoby to po prostu niemożliwe, nieważne co.
Execute Order 66.
I być może pozostali gdzieś uciekinierzy z rozkazu 66, część Jedi, która ukrywała się całe pokolenia i przekazywała swoją wiedzę rodzinom. A być może w galaktyce były też sekty Jedi, które nie podlegały Radzie na Coruscant, dzięki czemu przetrwały, izolując się na dzikich światach. I tu właśnie wchodzi Rey, która może chcieć odnaleźć takich dzikich Jedi, żeby odbudować to, co zostało zniszczone. Nowe proroctwo to kolejna teoria. Proroctwo balansu 2.0, czyli nowe holokrony odkryte po dziewiątej części mogą mówić o dziecku, które odrodzi moc w inny sposób niż wybrany. Interpretacje tego mogą być przeróżne, jak i mogą oznaczać naprawdę, naprawdę wiele. No ale mamy też inne proroctwo i być może będzie to reinterpretacja Skywalkera. Być może proroctwo wcale nie skończyło się na Anakinie czy Rey, a tak naprawdę jest to początek większej historii. Powrót prawie Sithów, czyli następna teoria, która mówi nam o tym, że nie każdy, kto korzysta z mroku, był Sithem. Stare kulty i mistycy mogą wrócić i mogą używać alchemii Sithów, czarnej magii czy też starożytnych rytuałów, nie uznając zasady dwóch. Nowi przeciwnicy to nie muszą być klasyczni Sithowie, ale fanatycy eksperymentujący z mocą, coś bardziej brutalnego, coś bardziej obcego. Bo wiecie, Sithowie to była pewna ideologia, ale prawie Sithowie mogą być czymś zupełnie gorszym, czymś dużo bardziej chaotycznym, nieprzewidywalnym, po prostu złym. A co jeśli Nowa Republika będzie funkcjonować bez Jedi? Wyobraźmy sobie, że politycy mają dość zależności od Jedi i Nowa Republika ogłasza rozdział. Jedi nie mają prawa pełnić roli wojowników czy dyplomatów, tylko stają się prywatną organizacją. Konsekwencją tego może być to, że Jedi muszą walczyć o swoją reputację. Społeczeństwo zaczyna się ich bać i zaczyna ich traktować jak sektę religijną. Przez to Rey i jej uczniowie przy założeniu, że będzie mieć swój zakon Jedi, będą musieli udowodnić, że są potrzebni, albo też będą działać z ukrycia. Tak naprawdę po dziewiątej części saga Skywalkerów mogłaby się zakończyć, no ale tak naprawdę uniwersum żyje dalej. Powstają to kolejne teorie, a z czasem zapewne Disney rozwinie to uniwersum o wątki, co się dzieje po, choć na razie skupia się na rozwoju, co się działo między częścią szóstą a siódmą. Subskrybujcie.